European Circle Report, witam serdecznie. Agencja ratingowa Standard and Poor's omyłkowo rozesłała wiadomość o rzekomym obniżeniu wiarygodności kredytowej Francji. Ocena ta została wprawdzie natychmiast skorygowana, lecz Francja musi teraz spłacić więcej za spłatę swoich obligacji. W zeszły wtorek komisarz Unii Europejskiej do spraw rynku wewnętrznego i usług Michel Barnier po raz trzeci przedstawił w Brukseli propozycję regulacji odnośnie kontrowersyjnego postępowania agencji ratingowych. Barnier powiedział: Nie możemy dopuścić do tego, by ratingi doprowadziły do jeszcze większej destabilizacji rynków. Dlatego moim celem jest przede wszystkim ograniczenie powszechnej praktyki odwoływania się do ratingów i jednocześnie polepszenie jakości postępowania ratingowego. Przepisy dotyczące agencji ratingowych powinny być zaostrzone, a działania samych agencji bardziej przejrzyste. Agencje powinny także odpowiadać za popełniane błędy. Życzyłbym sobie również w tym sektorze więcej konkurencji. Projekt polepszenia działalności agencji ratingowych przedstawiony przez Barniera przewiduje między innymi ochronę państw, które w czasach kryzysu skazane są na korzystanie z funduszów pomocowych i z powodu złej oceny swej wypłacalności mogą znaleźć się pod dodatkową presją rynków finansowych. Oprócz zaostrzenia przepisów celem komisarza do spraw rynku wewnętrznego jest przyznanie nowemu Urzędowi Nadzoru Kapitałowego w Europie, w skrócie E S M A, prawa do wydawania w wyjątkowych sytuacjach zakazu publikacji ratingów dotyczących poszczególnych krajów. Jest to punkt, który wywołał najwięcej sporów. Nie poparli go między innymi przedstawiciele Wielkiej Brytanii, Szwecji czy Hiszpanii. Państwa te są zdania, że sposób egzekwowania tego zakazu nie jest do końca jasny. Uważają one, że nieuzasadniona jest również propozycja rezygnacji z publikowania ratingów dotyczących poszczególnych krajów. Przypadek Francji sprawił, że na agencje ratingowe posypał się prawdziwy deszcz krytyki. Barnier twierdzi, że należy kontrolować, czy niektóre podmioty na rynku nie otrzymują podobnych informacji już zawczasu. Należy także dążyć do tego, by rządy państw były informowane wcześniej o ratingu swojego kraju, a nie dowiadywały się o nim dopiero z wiadomości giełdowych. Propozycje muszą poczekać na rozpatrzenie przez Radę Europejską i Parlament Europej- Unii Europejskiej, jednak ostateczna decyzja nie zapadnie najprawdopodobniej przed końcem dwa tysiące dwunastego roku. Wielkie zmiany w rządach Grecji i Włoch. Premierzy obu krajów znaleźli się pod narastającą presją związaną z kryzysem euro i poddali się do dymisji. Zarówno Papandreou, jak i Berlusconi krok po kroku stracili poparcie w parlamencie. Fiaskiem zakończyły się ich próby utrzymania krajów w kursie forsowanej przez Unię Europejską polityki oszczędnościowej. Najpierw po długich gierkach na szczytach władzy z własnej woli ustąpił premier Grecji Papandreou, zaledwie tydzień później jego śladami poszedł szef włoskiego rządu Silvio Berlusconi. Po raz kolejny w swojej długiej karierze politycznej wystąpił on o wotum zaufania, tym razem jednak poniósł klęskę. Nowym premierem Grecji został Lucas Papademos, były wiceprezydent Europejskiego Banku Centralnego. Stanął on na czele rządu tymczasowego przejętego przez grecki parlament w środę wieczorem przeważającą większością głosów.
Nowy szef greckiego rządu po studiach w Ameryce wykładał na uniwersytecie w Kolumbii, a potem pracował na stanowisku kierowniczym w Federal Reserve Bank w Bostonie. Od połowy lat osiemdziesiątych pracował w greckim banku centralnym, następnie przejął jego kierownictwo, a w dwa tysiące drugim roku objął funkcję zastępcy szefa Europejskiego Banku Centralnego. Papademos cieszy się dużym szacunkiem w świecie finansów i wielu wiąże z nim nowe nadzieje na wyjście Grecji z kryzysu. Papademos jest bezpartyjny i będzie stał na czele nowego rządu przynajmniej do wcześniejszych wyborów w lutym. Za główny cel swego rządu uważa nie tyle zapewnienie pomocy finansowej dla Grecji, co zatroszczenie się o grecki budżet na rok dwa tysiące dwunasty. Jego program oszczędnościowy przewiduje między innymi redukcję personelu w sektorze publicznym. Do nadziei, której symbolem jest, e, dla Grecji jest nowy premier, wkrada się jednak także obawa o dalszy wzrost przemocy na greckich ulicach. Wiele organizacji lewicowych zapowiedziało na czwartek protesty w Atenach. Policja zmobilizowała ponad siedem tysięcy funkcjonariuszy. Odbyły się sporadyczne zamieszki, nie doszło jednak natomiast na szczęście do wybuchu przemocy, jakiego się obawiano. Następca Berlusconiego to były unijny komisarz do spraw rynku wewnętrznego i konkurencji Mario Monti. Mario Monti oprócz sprawowania urzędu nowego premiera Włoch prawdopodobnie przejmie także teczkę ministra gospodarki. Zapowiedział, że nie chce być tylko strażnikiem, którego woła się do nagłego pożaru, lecz premierem, który ma zamiar pozostać u steru przynajmniej do końca bieżącego okresu legislacyjnego w roku dwa tysiące trzynastym. Były unijny komisarz Mario Monti stoi przed zadaniem nie mniejszym niż nowy premier Grecji. Monti i jego rząd tymczasowy otrzymali misję wprowadzenia w życie koniecznych reform w wysoko zadłużonych Włoszech. Poparcie dla nowego premiera zdeklarowały obie największe partie w kraju, Lud Wolności Berlusconiego i centrolewicowa Partia Demokratyczna. Duże doświadczenie Montiego wynikające ze sprawowania przez niego funkcji unijnego komisarza sprawia, że jest on w swoim kraju obdarzony bardzo dużym zaufaniem. Ekonomista Monti od razu przystąpił do czynów, utworzył nowy rząd w ciągu niespełna tygodnia. Monti sprawia przy tym, e, stawia przy tym wyłącznie na fachowców, a nie na partyjnych polityków. Jednak gabinet Montiego nie cieszy się jeszcze pełnym poparciem społeczeństwa. Rozlegają się zarzuty, że nowy rząd włoski to rząd technokratów i międzynarodowych banków i w dodatku nie został nawet wybrany demokratycznie. Szczególnie widoczne było to na ulicach Włoch. W czwartek w kilku włoskich miastach tysiące demonstrantów protestowało przeciwko nowemu rządowi premiera Mario Monti. To był raport z minionego tygodnia. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.